Łapie, odczaruj! To był kiepski pomysł. Wracaj tu do mnie! Stój!
Biegiem za pieskiem! Wspaniale, Ruki!
Tędy!
Widziała ją pani? O, co słychać? Teresa, chodź z nami!
Ruki chyba ma trop!
Już nieważne. Dzięki. Czekajcie! Musimy biec szybciej! Na pewno już niedługo!
Stop. Czerwone.
Hej Ruki, hej Stacy, hej Chelsea, hej Barbie, hej Ken, hej Barbie! Myślałam, że szukamy...
Bo szukamy!
Wracaj do mnie!
Znalazła się?
Nikt jej nie widział.
A to nie jeden z piesków Barbie?
A to nie byli wszyscy?
Hej, wracajcie! Ktoś musi za to zapłacić!
Ups, świetna obsługa.
No dalej, chcę dostać to, co moje!